Five, four, three, two, one. See the engines igniting there. And liftoff of Soyuz M S oh eight carrying, uh, M S oh nine carrying Serena Auñón-Chancellor, Sergei Prokopyev, and Alexander Gerst to the International Space Station for a six-month stay to uh, complete uh, research on board the space station.
Everything is nominal. twenty seconds. nominal.
Good Of us here on the Earth as well as in space.
We're fine. thirty seconds.
Beautiful.
Everything is nominal.
Still getting good views of the Soyuz as it pulls away from the launch pad in Baikonur.
Czarne chmury, ciemne chmury, burzowe chmury. Widzicie Państwo, że są zmiany.
Starszy sierżant Moryszku.
Jeszcze raz, bo ma pan na twarzy coś, co sprawia, że pańska dykcja nie, nie spełnia potrzeb.
Starszy sierżant Rozumiem. Dobrze.
Może pan mówić głośniej, bo pana nie słychać.
Proszę pana, Ja znam swoje prawa, powiem jeszcze panu coś innego.
Policjanci zaatakowali.
To jej się nie ruszę.
Za to, że ma baner.
Jesteśmy pod kątem sprawdzenia, czy nie ma popełnionego wykroczenia.
Dobrze, proszę się teraz przedstawić jeszcze raz.
Pan chyba sobie żarty robi, ja się przedstawiłem.
Ale ja mam...
A co mnie to obchodzi, proszę pana? Nie się?
Dlaczego pan jest... Ale ja mam prawo zapisać pana dane, skoro pan mnie...
Nie wiedziałem, że pan podejmuje wobec mnie jakąkolwiek...
Przedstawiłem się z imienia, stopnia i nazw i jednostki.
I nie proszę nie podnosić głosu.
Będę mówił wyraźnie.
No, to prosiłbym, żeby pan się przedstawił.
Proszę dokument tożsamości.
Super. Ale
Jeżeli pan nie okaże dokumentu tożsamości, to proszę pokazać.
Okażę, jeżeli pan... No najpierw pan się musi nie, nie.
Przedstawiłem się przed pana kamery.
Nie, nie było Żadnej, nie było żadnej tutaj interwencji.
Była interwencja.
Nie było jeszcze.
Była interwencja.
Nie. Była interwencja wtedy?
Nie, nie.
No.
Szanowny panie, szanowni panowie, proszę okazać dokument tożsamości.
Proszę pana, przecież ma, ma prawo nie zrozumieć pana imię. Przecież Marcin nie zrozumiał pana imienia.
No to- No właśnie.
Miał pan czas na odnotowanie tego.
Nie miałem czasu.
Miał pan czas.
Nie miałem nic w ręku.
Przecież nie ma
Ale to nie musi pan mieć w ręku.
Idiota pan ze mnie robi, czy to?
Ma pan, to nie interesuje mnie pan, jaką pana pamięć, szanowny panie.
Spokojnie, pana. Proszę pana.
Ma pan.
Ale pan ma obowiązek, żeby...
I to zrobiłem.
On go nie Ale on go nie zrozumiał, Ale on go nie zrozumiał, proszę pana.
Przedstawiłem się z imienia, stopnia, nazwy jednostki, szanowny panie. Trudno, proszę pana.
Nie trudno.
Nie, nie, nie ma takiego czegoś w prawie,
W życiu nie ma trudno.
Yy, odmawia pan podania?
Nagrywasz to, tak?
Przecież tam, Proszę pana.
Odmawia pan?
Nagrywasz, tak?
Pan odmawia?
Dobra.
Proszę pana, jeśli on...
Odmawia pan?
Ja pana
Ale czego? Ja Ja tu Proszę pana, jeśli my nie
Odmawia pan podania swoich danych osobowych? Odmawia pan
Nie,
rozumiemy, kim pan jest, Nie zrozumiałem, y, tam przecież w pana prawie wyraźnie pisze, że jeśli mamy czas, żeby wyraźnie usłyszeć i sobie odnotować.
Policjantem, proszę pana. Policjantem, proszę pana, jestem. Dokładnie, odnotować. I ja to
Tak.
No to, no to, a czy ty pamiętasz, jak on się nazywał?
po podejściu tutaj,
Nie, bo ja nie miałem nawet długopisu w ręku.
No to nie zapamiętał.
Nie, nie, nie.
to wie pan, wiedzą
Wie pan co?
Ale pan szanuje swój mundur czy nie?
panowie, to też nie moja kwestia, żeby...
Nie, to musi być pana
Słucham?
Szanuje pan swój
kwestia.
Szanuję i przedstawiłem się.
mundur czy nie? Boi się pan siebie? No to proszę się przedstawić.
Przedstawiłem się, proszę pana.
Ja muszę, ja to muszę zanotować.
Przedstawiłem się na początku. Nie będę panu się piętnaście... Nie, nie zanotować, tylko odnotować, szanowny panie.
Pan nie jest, pan nie jest tutaj królem i władcą, tylko policjantem.
Ma, nie, ma, ma, ma sobie czas,
Szanowny panie, ma pan to
Tak, szanowny panie.
ma czas.
odnotować, a nie zanotować. I nie nagrać.
Odnotować.
I nie nagrać przede wszystkim.
Tak?
Rozumie pan? Proszę poczytać lepiej.
No czytam, właśnie mam.
Czy pa, niech pan też y, zmieni. Wczoraj był też taki pod, poddenerwowany policjant, który tak podobnie reagował jak pan. Y, niepotrzebnie w naszym mniemaniu. Y,
Yy, proszę o okazanie dokumentu tożsamości.
y, niech mi się pan przedstawi, bo na razie przedstawia się pan.
Przedstawiłem się panom, jak podchodziłem tutaj do panów.
Ale komu?
Podaję
Proszę pana, ja siedziałem w tą
Stopień, imię,
swój stopień,
stronę.
nazwisko.
imię, nazwisko w sposób
Jednostka była podana.
Ja siedziałem.
umożliwiający odnotowanie tych danych.
Była jednostka podana.
Proszę pana, ja siedziałem w tą stronę.
Jest monitoring, na pewno też jest nagrana, nagrany, nagrał się głos, także ja nie widzę.
No dobrze, ale czy pan, czy pan pamięta, że ja siedziałem w tą stronę?
No nie, nie, w takim wypadku ja mam odnotować to.
Ale nie, nie pan, nie pan.
Czy pan to pamięta?
Ja podałem. To, że pan nie zrozumiał, nie zanotował, nie zapisał, nie, to wie pan co.
I co? No to w takim wypadku ja czekam, aż pan rozpocznie...
Proszę o okazanie dokumentu tożsamości.
O, czekam, aż pan rozpocznie procedurę legitymowania.
Nie, weź.
To proszę o okazanie dokumentu tożsamości.
No to... Nie, procedura zaczyna się od wylegitymowania. Imię, nazwisko, stopień.
I właśnie to zrobiłem.
Nie zrobił pan tego.
I właśnie to zrobiłem.
Nie zrobił pan do mnie tego. Ja do pana stałem tyłem, człowieku.
Praś, właśnie to zrobiłem.
Spokojnie, Marcin.
Nie jesteśmy na ty, człowieku.
Ani na pan.
Właśnie.
No.
Proszę okazać dokument tożsamości.
No czekam w takim wypadku na początek legitymowania.
No proszę okazać dokument. Proszę okazać dokument.
Pro, czekam na początek legitymowania.
Ale po co, po co pan robi jakąś dziwne
Przesta- jeśli od odmawia pan,
Nie.
kłótnię?
to wzywam, wzywam panów do zachowania
Mam świadków, nie odmawiam. Odmawia pan. Słucham?
To my, my wzywamy, my wzywamy, tak,
zgodnego z prawem. Wzywam do zachowania zgodnego z prawem.
Wzywam pana również do
I
do przedstawienia się,
zachowania zgodnego z prawem.
podporządkowanie się do poleceń
ponieważ
Pan ma się
będzie się
chcielibyśmy...
wylegitymować.
wiązało z użyciem środka przymusu bezpośredniego.
Niech pan nie krzyczy. Niech pan nie krzyczy.
Niech pan nie krzyczy.
Rozumiem, rozumiem.
Krzyczeć może pan na swoje dzieci.
Żeby się nagrało, żeby się, żeby się nagrało, to wie
Tak.
Bo pewnie
pan.
Niech pan się uspokoi.
Mówię wyraźnie,
pan krzyczy.
Proszę się uspokoić.
żeby się nagrało.
Niech pan się uspokoi.
Tak. To niech pan zacznie od wylegitymowania się, nie
Wzywam, wzywam,
Wzywam, wzywam
cwaniakowania.
wzywam do
pana
Bo pan jest tylko
zachowania zgodnego z
policjanta.
policjantem.
prawem.
Tylko policjantem.
Wzywam,
Proszę okazać dokument tożsamości.
No.
wzywam pana do uspokojenia się.
No niech się pan wylegitymuje, zaczynamy procedurę legitymowania. Czego pan nie rozumie?
Ale ja się panu przedstawiłem, proszę pana.
Nie, nie przedstawił się pan.
Przedstawiłem się. To, że pan nie miał włączonego telefonu, to mnie to nie interesuje.
Niech pan się uspokoi.
Ale mnie też nie interesuje, że nie zdążyłem zanotować, bo nawet nie wiem, jak się pan nazywa.
Niech pan się uspokoi.
Nie słyszałem tego. Mam tutaj...
Przedstawiłem się wyraźnie, wolno, wyraźnie i wolno.
Nie. To jest pojęcie względne.
Powiedziałem stopień, imię, nazwisko i jednostkę.
Nie, nie, nie. Ale ja to muszę zanotować, człowieku.
Nie mu...
Muszę to odnotować.
odnotować.
Tak.
To nie, nie mój problem, że pan ma słabą pamięć. Tyle.
Nie, nie może tak być, że to nie
Nie było
Odmawia
jest pana problem.
takiej
pan pode...
Ten
informacji, do mnie nie
Odmawia pan?
człowiek, ten człowiek może mieć...
dotarła do mnie. Nie, nie odmawiam.
Odmawia pan?
Nie odmawiam.
Odmawia pan?
Proszę pana, my jesteśmy spokojni. W terminalu nam przyniesiesz?
A co ma?
Nie wiem.
Mówiąc dla mnie, który mi się interesuje.
Nie, nie mam żadnej pewności.
Proszę opuścić.
Nie, nie, nie. Ja policji nie...
To nie jest pojazd.
Co się dzieje, Marcin?
Proszę, proszę opuścić pojazd.
Wyrzucić, no. Ja dokument pan mi oddaje.
Oddam panu.
<laughs> Jaki kabaret. E, współczuję panom, że to musicie robić. Głupie maseczki jakieś, nie wiadomo o co. No i co teraz?
Nic, kolejny cwaniak.
Proszę oczekiwać.
Kolejny cwaniak.
Tak, kolejny, który myśli, że jest Bogiem, a jest tylko policjantem. Po co to panom jest?
Proszę nie nagrywać mojego wizerunku. Nie życzę sobie, żeby pan to nagrywał i udostępniał.
Pan funkcjonariuszem publicznym.
Nie, proszę pana, pan przeczyta, co to jest osoba publiczna i pan się
Jest. Pan jest zamaskowany.
Pan jest
doedukuje.
Tak, ja się edukuję cały czas.
zamaskowany. Jak pan nie chce, to niech pan stąd idzie.
A wy się edukujecie? Wy się edukujecie?
Niech pan nie nagrywa mojej twarzy.
No przecież widzi pan, gdzie filmuje.
Nie życzę sobie, żeby była opublikowana.
No pan... Ja sobie nie życzę, żeby pan stał obok mnie. Ja sobie nie życzę, żebyście wpierdalali się do mojego lokalu. Ja sobie nie życzę wielu rzeczy. I co? I żyjemy w takim kraju.
Pana, pouczam pana o tym, żeby pan nie używał słów wulgarnych w miejscu publicznym,
I przyjechaliście, i weszliście, rozwaliliście mu lokal.
No, super.
dobrze?
Rozwaliliście mu lokal na przykład, nie?
Tak.
Jako policjanci, nie?
Tak, no. Pan i pana koledzy. Pan reprezentuje policję. Nielegalnie wbiliście do lokalu, nielegalnie dwudziestego czwartego października e, wywoziliście ludzi. Wie pan, jaka jest odpowiedzialność policjanta?
Ten, ten policjant...
Dwunastokrotność pensji.
Słyszał pan tego policjanta, jak od razu...
Dwunastokrotność.
Dlaczego ten policjant przyszedł?
Mam nadzieję, że pan nie ma sobie nic do zarzucenia. A jeżeli ma pan coś do zarzucenia, tak.
Panie Marcinie, oddaję nienaruszony dokument.
Dziękuję bardzo.
Proszę założyć maseczkę. Będzie sporządzony, tak jak mówiłem, wniosek na pana do sądu.
Nie zakładam, mam zaświadczenie, więc nie potrzebuję.
To jest... Sąd to
A...
No i bardzo dobrze.
rozstrzygnie, proszę pana.
Pytanie,
Dlaczego pan jest taki zdenerwowany?
Proszę... Nie jestem zdenerwowany.
gdzie ja znajdę taką notatkę, jak się pan nazywa, bo ja nie mam pojęcia dalej.
Będą materiały w sądzie, szanowny panie.
A, i w sądzie, tak? I dopiero później mogę złożyć z powództwa cywilnego do
Tak, w sądzie. Może
Przecież pan dyszy, przecież ten
pana, tak?
Tak.
pan dyszy. Widzicie,
Do
Dziękuję bardzo.
jak on jest zdenerwowany?
widzenia.
Do widzenia.
To nie jest zdenerwowanie.
Jest, jest, podbudu- jest pobudzony, on, głos mu się trzęsie.
A co to jest? A co to jest?
Jeżeli pan się sprzeciwia tutaj już w przejściu
Nikt się nie...
Nie, ja się zdziwiłam.
normalnym, tak?
Wystarczyło się przedstawić ludziom
Chciałem, żeby pan się
Dobra,
imienia, nazwiska,
wylegitymował, bo chciałem wiedzieć, z kim rozmawiam.
yy, dobra, wobec pana czynności zostały zakończone, tak?
no.
No tak.
Dobra, yy, z panem jeszcze nie zakończyliśmy, nawet nie zaczęliśmy na dobrą sprawę.
Do... Przejdziemy do środka? No.
Sierżant sztabowy Andrzej Dmitrenko. Chce pan odnotować sobie te dane?
Możemy przejść do środka? Yy, mam odnotowane.
O, i tak powinno to wyglądać. Brawo, szanuję.
I, I pan jest normalny.
Ale chce pan odnotować czy nie?
Już mam zanotowane, bo nagrywamy.
Dobra, yy, proszę od pana dokument tożsamości.
Mam... Mam. Ach, ja cię sule. Przecież on fuczał ze złości, jest poddenerwowany. Nie wiem, czy jest młody, czy jest też pod, podbudzony. Przecież tak policjanci nie powinni działać. Że krzyczą, rozkazują. Że jak, jak my mamy później też was traktować? Proszę.
Widzicie Państwo, że są zmiany.